Szanowni Państwo, trwa kolejny miesiąc remontu na szczecineckim dworcu. Za chwilę porozmawiamy na temat zaawansowania prac. Zapraszam na obiekt.
Panie burmistrzu, znajdujemy się obecnie na terenie jednej z największych inwestycji realizowanych przez miasto Szczecinek. Chodzi oczywiście o nasz szczecinecki dworzec PKP. Co takiego się tu dzieje teraz?
Kapitalny remont szczecineckiego dworca, oczekiwany przez mieszkańców przez wiele, wiele lat. Tylko przypomnę, że samo przejęcie dworca trwało bodajże 8 lat. Na pewno dłużej to trwało, niż my go będziemy remontowali. Mi się udało skutecznie przejąć ten obiekt od PKP. Żeby przejmować i trzeba umieć się dogadywać i ja jestem z tego bardzo zadowolony, że po tylu latach skutecznie dopięliśmy swego. Ten dworzec nie był na liście dworców remontowanych przez spółki PKP czy przez też z funduszy państwowych. Dzisiaj jesteśmy w trakcie realizacji przebudowy tej naprawdę potężnej inwestycji. Początek robót, o których informowaliśmy, miał miejsce w lipcu ubiegłego roku, czyli lipiec 2023. Planowany koniec tej dużej inwestycji to koniec roku 2025. Oczywiście, tak wracając historycznie trochę do tych wszystkich postępowań i uruchomienia tego zadania, no tylko przypomnę, że prowadziliśmy 5 postępowań przetargowych. Bardzo wówczas był niestabilny rynek wykonawców, poziom cen zaskakiwał praktycznie z dnia na dzień. Warto było, czas pokazuje, że warto było powtarzać te postępowania, no bo powyżej 45 milionów w pierwszym postępowaniu przetargowym wpłynęła oferta. Definitywnie to, co dzisiaj, tą ofertę, która jest dzisiaj w realizacji, jest na poziomie 22 milionów 570 tysięcy. Remont kapitalny, tak jak Państwo widzicie, tynki skute, odsłaniają nam się historyczne sklepienia. Widać, że ta funkcja dworca na przełomie tych wielu, wielu lat funkcjonowania ulegała zmianie. Mamy ściągnięte tutaj posadzki, odsłaniają się konstrukcje stropów. Oczywiście, tak jak w takich budynkach, zawsze trzeba Mieć na uwadze to, że coś nas zaskoczy. I tak też było w przypadku tutaj tej sali, w której się obecnie znajdujemy. Pierwotnie funkcja zakładała wprowadzenie tutaj do stropów i wprowadzenie dodatkowych pomieszczeń na kolejnych kondygnacjach. Niemniej jednak to, co zostało tutaj odsłonięte, przedstawia duże walory z punktu widzenia konserwatora i historii tego budynku. Stąd też na dzień dzisiejszy trwają zamienne prace projektowe i ta funkcja, która była pierwotnie zakładana, ona ulegnie zmianie. Oczywiście duży zakres prac konserwatorskich. Pan kierownik tutaj działa pod stałym nadzorem konserwatora. Nie jest to łatwa praca, bo tutaj budowlańcy chcieliby maksymalnie szybko realizować zakresy. Niemniej jednak wszystko wymaga, szczególnie teraz, kiedy wprowadzamy zamienne rozwiązania, ciągłego dialogu i uzgodnień z konserwatorem. Dużo elementów takich jak zaczynając chociażby od tynków renowacyjnych poprzez inne rozwiązania, które mają zabezpieczyć budynek, poprawić jego izolacyjność, wprowadzić izolację pionowej poziome, uszczelnienie tego budynku. Wiadomo jest, że nowa funkcja niesie sobą to, że wszystkie instalacje będą praktycznie wykonywane od nowa. Chyba tylko przyłącza, jeżeli zostaną tak jak do tej pory funkcjonowały, to będzie to po prostu nie ulegnie przeróbce. Wiem, że też pierwotnie zakładane były podwyższanie wysokości piwnicznych poprzez podbijanie fundamentów. Tutaj też wykonawca zastosował inny rodzaj izolacji, inne warstwy, co pozwala na pewne korekty w rozwiązaniach, ale to idzie ku lepszemu, bo te rozwiązania, które proponują, są to rozwiązania systemowe, które gwarantują tutaj skuteczność wprowadzanych tych rozwiązań izolacyjnych. Tak jak Państwo widzicie, budynek ma dwie funkcje. Jedna funkcja to funkcja pasażerska i ona jest dla nas priorytetowa i ona będzie wykonywana w pierwszym etapie, bo ten budynek podzieliliśmy na dwa etapy jego tak jakby tempa realizacji. I to jest strefa dedykowana dla pasażerów i dla tej obsługi pasażerskiej. Stąd też listopad tego roku, mam nadzieję, że uda się tą strefę już uruchomić i dokonać częściowego odbioru. Natomiast prawe i lewe skrzydło będą realizowane w kolejnym etapie. Oczywiście na chwilę obecną bardzo dużą Bardzo duży zakres, jeżeli chodzi o zaawansowanie wszystkich prac, to elewacja tego budynku, która szpeciła i straszyła i pasażerów, i mieszkańców przyjezdnych, przejeżdżających przez Szczecinek. Ja bardzo dużą wagę przywiązuję do jakości estetyki, a to być może też takie skrzywienie swoje zawodowe. Także cieszę się, że tutaj wykonawca, z którym współpraca się układa wzorowo na dzień dzisiejszy, tak i życzyłbym sobie i prosiłbym, żeby tak dalej było. Także przyjął taki harmonogram, który my jako zamawiający żeśmy zakładali, że tak będzie. Także to jest dobra informacja dla wszystkich, którzy tej zimy odczuli tutaj brak pomieszczeń. Te wszystkie, już mam nadzieję, że kolejna zima będzie diametralnie inna dla pasażerów przejeżdżających, przyjeżdżających, wyjeżdżających ze Szczecinka. Także na dzień dzisiejszy w ogóle, jeżeli mówimy o zaawansowaniu wszystkich prac, bo tak jak widzicie Państwo, to jest potężny zakres. One są zróżnicowane. Chyba najbardziej zaawansowana jest elewacja, to jest 90%, ale wiadomo jest, że będzie tutaj wymiana stolarki, to jest też jeden z ważnych bardzo elementów. No, samo wykończenie, no to tak jak powiedziałem, ono będzie w różnych częściach tego budynku różnie zaawansowane, ale generalnie na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że po 7 ponad miesiącach prowadzenia remontu mamy zaawansowanie około 25% zakresu tej inwestycji. Także kawał historii odsłoniło się tutaj, jeżeli chodzi o te pomieszczenia. Konserwator ma tutaj naprawdę dużo też pracy, stąd też jego tutaj pobyty częste. Tutaj z rozmów i z tego, bo mury czasami też potrafią podpowiadać i mówić o tym, co się działo. My znajdujemy się w sali, tutaj kierownik po analizie, mam nadzieję, znaczy jestem przekonany, że tutaj po konstrukcjach, które są wprowadzone, już przedstawiał nam, jak to wyglądało kiedyś, że właśnie w tym pomieszczeniu znajdował się tutaj jakiś punkt sprzedaży, tutaj ta część funkcjonowała jako część takiego bezpośredniej obsługi pasażerskiej. Zresztą to jak się popatrzy i każdy, kto kiedyś miał do czynienia z adaptacją starych budynków, to widzi chociażby po sklepieniach, po różnego rodzaju otworach, że ten obiekt miał troszeczkę, ta funkcja jego była przerobiona na przełomie lat. Także ja osobiście cieszę się, że mi przypadło to akurat w realizacji. Podczas mojej kadencji udało się skutecznie przejąć obiekt i że mogę tutaj uczestniczyć w tym renowacji tego jednego z najładniejszych budynków w Szczecinku. Budynku, który ma wielką historię, wiele pokoleń kolejarzy tutaj W Szczecinku zaczynało swoją pracę, kończyło swoją pracę. Pamiętamy przecież historię szkoły kolejowej, potężnego węzła kolejowego w Szczecinku. Dzisiaj tutaj mamy do czynienia z największą inwestycją od czasów powojennych na terenie dworca PKP. Tylko przypomnę, że z początkiem mojej kadencji oddaliśmy tą strefę całą przed dworcem związaną z organizacją ruchu, miejscami postojowymi, z całą infrastrukturą, z wiatami dla PKS-u. Tutaj został przeniesiony PKS. Mało kto już o tym pamięta, bo to minęło już ponad 5 lat. Natomiast no mieliśmy, powiedzieliśmy A, trzeba było powiedzieć B, tak? Czyli mamy naprawdę bardzo, bardzo ładnie urządzoną przestrzeń przed dworcem. Realizujemy teraz obiekt nasz dworcowy. Ja mam nadzieję tylko, że PKP następnym krokiem będzie tutaj uporządkowanie przestrzeni już na samych peronach. Mówię tutaj o tej części, gdzie podróżujący wsiadają, wysiadają, bo ona pozostawia też wiele do życzenia, ale mi się wydaje, że jak sąsiad zrobi porządnie robotę, to drugi będzie chciał mu dorównać i mam nadzieję, że docelowo nasz dworzec będzie perełką.
Zakres pracy jest ogromny, ogromna jest również kwota, jaką miasto wydaje na ten remont. Miasto pozyskało jakieś środki zewnętrzne. Przypomnijmy może, jak wygląda montaż finansowy.
Tak jest. Miasto w dwóch transzach pozyskiwało środki na te inwestycje. To jest ponad 13,5 miliona złotych. Z kolei my z naszego budżetu przeznaczyliśmy na remont dworca 9 milionów złotych. Także duże obciążenie jak dla naszego budżetu. Natomiast nie udało nam się uzyskać pozostałej kwoty, mimo tego, że aplikowaliśmy do kolejnych programów z Polskiego Ładu. Dworzec jest Szczecinka, czeka na nową funkcję, projekty są zmieniane, także kupę, kupę jeszcze pracy przed nami.
My wcześniej spotykaliśmy się, rozmawialiśmy wielokrotnie o dworcu. Pojawiały się pomysły na zagospodarowanie tej pozostałej strefy. Co mogłoby się tutaj znajdować? Czy są jakieś plany już? Czy jeszcze za wcześnie o tym mówić?
Jeżeli chodzi o docelową funkcję, zakładaliśmy zgodnie z projektem pierwotnym, który ulega zmianie, że będzie tutaj przewaga funkcji dedykowanych różnego rodzaju stowarzyszeniom kulturalnym i tak nadal pozostanie. Natomiast, tak jak powiedziałem, ilość pomieszczeń na pewno ulegnie zmianie ze względu na ten zakres projektowy, który w tej chwili jest wdrażany.
Dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.